Siemano we wtorek, słuchajcie, na zachodzie mamy 35 stopni, elegancko ludzie już narzekają, że jest gorąco, bo gorąco jest, ale jak jest lato, to musi być gorąco. Krótkie i tematyczne podsumowanie. Co my tu mamy? Mamy Audi, najprawdopodobniej A4, uszkodziła się stacyjka, pomału zabieramy się za rozkręcanie. Od czego należy zabrać się za robotę? Te plastiki ściągamy, tu odkręcamy śrubeczkę, ściągamy te plastiki, ściągamy to. Nie wiem, czy licznik nie będę musiał ściągnąć, bo już nie pamiętam. Tam są śruby zrywalne, które później oczywiście pokażę, jak to wygląda. No i stacyjka nam po prostu zejdzie, założymy drugą i będzie oryginał, tak? No, także pracę pamiętajcie, szanujcie. Jak trzeba robić w spodniach, to trzeba robić w spodniach. Jak trzeba robić w kombinezonie, to w kombinezonie. A jak trzeba robić sobie kulturalnie, miło i sympatycznie, to tak musimy robić. Zaczynamy robotę. Oczywiście docelowo interesują nas te śruby. To są śruby zrywalne. Je musimy po prostu odkręcić, żeby ostatecznie dobrać się do stacyjki. Tak to wszystko wygląda w oddaleniu. Po ściągnięciu po prostu elementów, tak? Ściągnęliśmy na tą chwilę elementy takie. No czyli wszystkie te plastiki, które znajdowały się tutaj. Ściągniemy jeszcze element czujnika kąta skrętu, żeby mieć dostęp do stacyjki elegancko. No i to by było na tyle. Ja sobie ściągnę oczywiście w pierwszej kolejności jeszcze poduszkę z sygnałem oraz kierownicę, żebym miał łatwiejszy dostęp. A metodę, jaką tu zastosuję, żeby to rozebrać, po prostu nawiercę dwa otwory z jednej i z drugiej strony, wsadzę sobie taki element, który mam dospawany, przekręcę, odkręcę i wyjmę. Tak to będzie wyglądało mniej więcej. Oryginał. No i część ostatnia, słuchajcie. Praktycznie zero strat. Tu nam się troszkę dłubnęło. Do tego użyliśmy takiego wiertełka. O, piąteczki. Śruby wyglądają tak. Takie zrobiłem sobie po prostu nacięcia. O, jedno, drugie. I po prostu ściągaczem do Segera, który mam tak, a nie inaczej zrobiony. Po prostu od góry żeśmy odkręcili. I cała technika, tak naprawdę godzina roboty i wszystko. Można zacząć ją wymieniać. Także bez ściągania tego, czyli zwijaka airbag, bez ściągania czujników kąta skrętu. Europa.